Pochłania wszystko, co znajduje się w jej otoczeniu, każdą materię, a jednocześnie utrzymuje galaktyki, a nawet, jak podaje NASA, daje początek gwiazdom. Czy to naprawdę możliwe? Czym jest albo czym może być czarna dziura?
Nie z tej ziemi.
Geolog John Michell w 1784 roku opisał swe przemyślenia na temat wpływu grawitacji na światło i przedstawił wczesną koncepcję czarnych dziur, choć jeszcze wtedy była to tylko ciekawostka, w którą inni nie bardzo chcieli wierzyć. Dopiero prawie półtora wieku później dochodzi do przełomu. Rok 1916. Opublikowana zostaje ogólna teoria względności Alberta Einsteina. W tym samym roku Karl Schwarzschild znalazł rozwiązanie równania ogólnej teorii względności. Wynikało z niego, że jeśli masa jest dostatecznie ściśnięta, to pole grawitacyjne jest tak silne, że nie może stamtąd uciec nawet światło. Rok 1967. Instytut Akademicki NASA, Nowy Jork. Amerykański fizyk John Archibald Wheeler nadaje nazwę temu, nad czym spierają się setki naukowców na całym świecie.
Znajdź najdziwniejszą rzecz w jakiejkolwiek dziedzinie, a potem poddaj ją badaniu. To jest we wszechświecie zdecydowanie najdziwniejsze. To właśnie czarna dziura.
Ale czym w ogóle jest czarna dziura? O tym powie nam popularyzator nauki dr Tomasz Rożek, Fundacja Nauka to Lubię.
To jest obiekt tak gęsty i tak ciężki, że z jego powierzchni nic nie jest się w stanie oderwać. W przeważającej większości to jest pozostałość po dużej i po ciężkiej gwieździe. Słońce na przykład jest za małe do tego procesu. W pewnym momencie wybucha jako gwiazda supernowa, a jej centrum, jej środek zapada się, zgniata się, jest dość nieduży, jeżeli chodzi o rozmiary, natomiast jest bardzo ciężki, ma dużą masę, a więc też jest i bardzo gęsty. Ta siła grawitacji takiego gęstego obiektu jest na tyle duża, że z jego powierzchni nic nie może się oderwać.
A czy czarną dziurę w ogóle jesteśmy w stanie zobaczyć? Skoro nie wydostaje się z niej światło, a sama czarna dziura jest, jak nazwa wskazuje, czarna.
Oglądamy materię, na którą wpływa obecność czarnej dziury. Z definicji czarnej dziury nie możemy zobaczyć bezpośrednio, gdyż nawet światło, które na nią pada, nie odbija się od jej powierzchni, tylko grzęźnie na jej powierzchni.
Także możemy obserwować czarne dziury, możemy je nawet badać. Co do tych największych wiemy, gdzie one są, wiemy, jaką one mają charakterystykę, natomiast nie widzimy bezpośrednio ich na przykład powierzchni.
Załóżmy, że właśnie odkryliśmy w sobie supermoc. Jesteśmy niezniszczalni i możemy podróżować w kosmosie absolutnie bez przeszkód. Wyruszamy zatem w podróż w kierunku naszego celu. Im jesteśmy bliżej, tym wolniej płynie dla nas czas. No chwila, ale jak to czas płynie wolniej? Wynika to z teorii Einsteina. Zbliżając się do czarnej dziury, czas płynie wolniej, ale my odczuwamy go normalnie. Patrząc natomiast w miejsce, z którego przybyliśmy, wydaje nam się, że wszystko toczy się tam jakby szybciej. Choć czas w tamtym miejscu upływa tak jak zawsze. Wydaje się niepojęte? A jednak.
Obserwować swoje własne plecy.
Zbliżamy się do czarnej dziury. Tu siły pływowe rozszarpałyby nas doszczętnie. Ale skoro mamy supermoc, wędrujemy dalej. Przechodzimy jakimś cudem przez dysk akrecyjny, zbieraninę pyłów i gazów opadających na silne źródło grawitacji, strukturę wirującą prawie z prędkością światła. Pomijamy już niezwykle silne promieniowanie. Zbliżamy się wreszcie do horyzontu zdarzeń.
Jest dość abstrakcyjne, ale w skrócie mówiąc, to jest taki obszar, za który jak już się coś raz dostanie, to już nie może stamtąd wylecieć. Zanim byśmy się w ogóle zbliżyli do takiego obiektu, ogromna grawitacja już by dawno nas unicestwiła. Natomiast gdybyśmy pominęli ten wątek, to to już jest moment, w którym nic się nie da zrobić, żeby wrócić.
Za horyzontem zdarzeń, patrząc w jego stronę, zauważylibyśmy wszechświat, który staje się coraz mniejszy i mniejszy, a my zbliżamy się do osobliwości, czyli do centrum czarnej dziury. Do centrum, którego jeszcze nikt nie widział, które jest być może największą zagadką wszechświata. Nie wiadomo, jakie zachodzą tam procesy. Nie wiadomo, co dzieje się z czasoprzestrzenią. Nie wiadomo też, jak osobliwość wygląda. Być może za kilka, kilkadziesiąt, a może kilkaset lat dowiemy się, co jest za horyzontem zdarzeń i co zawiera w sobie czarna dziura, czym tak naprawdę jest i czy możliwe jest, by prowadziła na przykład do innego równoległego wszechświata.
Nie da się tego wykluczyć, natomiast to nie jest tak, że to jest główne, najbardziej prawdopodobne kosmiczne zagrożenie. Czarna dziura jest w centrum naszej galaktyki, tak naprawdę ogromna, ciężka czarna dziura. I tak naprawdę ona napędza naszą galaktykę. To, że galaktyka jest w ruchu, tak jak w przypadku układu planetarnego, takim silnikiem tego ruchu jest centralnie położona gwiazda, tak w przypadku galaktyk spiralnych, takich jak chociażby Droga Mleczna czy galaktyka Andromedy, to takim obiektem jest centralna czarna dziura.
Jednak odkrycie naukowców z NASA daje do myślenia. Okazuje się, że czarna dziura nie tylko sieje zniszczenie, ale i daje życie nowym gwiazdom. Czarna dziura pomaga w procesach gwiazdotwórczych zachodzących w galaktyce odległej od nas o 30 milionów lat świetlnych. Cóż, to chyba dopiero początek naszej przygody w odkrywaniu tajemnic kosmosu, a ich liczba wydaje się nieskończona. Jeśli dotrwaliście do końca naszej kosmicznej podróży, to bardzo nam miło. Prosimy o lajka pod tym filmem i o ciekawy komentarz. To dla nas bardzo ważne. Czekamy też na propozycje tematów. Dzięki. Cześć.